Chciałbym się dowiedzieć,
Siemanko, zaczynamy Kacperski Gaming w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj was witam w Minecrafcie, ale na modach.
Rocky, zbajeruj go jakoś!
To jest taka paczka, którą no <clears throat> z Modlandera, znaczy nie Modlandera, tylko z T-Launchera.
No proszę, się pan nadaje.
To jest kurde lag.
Oto Tu jest napisane, że mam porzucić wszelkie nadzieje.
Tutaj takie rzeczy tutaj można robić.
O, to tylko papier.
To jest taka modyfikacja na magię. Takie. Ja znam za większość tych modów. Tylko co niektóre znam.
Tylko Mówisz tu muszę.
Tego to naprawdę nie znam.
Kuchni. To zwykła formalność. Witamy w Genaksie, panie Robinson. Doktorze, nie mogę oddychać.
Dobra.
Co wy tu robicie? Margaret zabierz
No to taki ciekawy biom to jest. Dla mnie. Nigdy na takim nie byłem nawet na... O kurde, czemu go nie mogę walnąć?
Powiedzieć, że Rocky nadaje się na pacjenta transfuzji.
Halo. Panie.
Ale on ma teraz prawdziwą pracę, taką w garniturze.
Panie przepale. Naj, naj się walnąć.
Robinson.
Deklu.
Jak jest teraz? Przepracowany, nieopłacany, poniewierany, trochę pozbawiony duszy.
Dobra.
Mój Rocky
Tutaj mamy tą modyfikację na
Panie Próbowałem uroić łzę szczęścia, ale serce mi chyba.
Inventory Tweaks, to się nazywa.
Problem polega na tym, że teraz jest tak zajęty, że nie może do pana przyjść. Ale spokojnie, do czasu, kiedy przyjdzie, my się panem zajmiemy w dzień i w nocy. Coś nie tak?
No.
A, trzeba wezwać lekarza! To guzik! Pojawiałam
Na tej paczce będę nagrywać serię Minecraft na modach. Czy no.
Co się stało pacjentowi? Wygląda jak skóra po kiełbasie. Trzeba mu zrobić transfuzję.
Znaczy jeszcze będzie pewnie dodawane mody będą
Natychmiast potrzebuję transfuzji!
na tą paczkę.
Podpisał umowę. Mimo duszę jest teraz w rękach pana Genaksa. A co to za problem? To tylko praca. Dziecko, oni mnie tu trzymają od czterdziestu siedmiu lat. Nie poszedłem na własny ślub. Dzieciaki rosły beze mnie. Nawet na emeryturę mnie nie puszczają. Rocky, pomogliśmy ci znaleźć pracę, to teraz pomożemy ci ją stracić.
Dobra. Tutaj mamy tą modyfikację, potem pójdziemy zaraz do niej.
Zwolnić. Za dużo papierkowej roboty.
Tylko, wiesz co? Tutaj mamy Jordan Map. Jordan Map jakoś tak się nazywała. Ta mapka.
Dzięki. Dobra, Rocky, zaraz odzyskamy twoją duszę.
Czasami się nie da walnąć tutaj potworków. To mnie denerwuje. O, to jest banan. No idziemy. I mam tutaj Battle Tower moda.
Duszę! Musimy się dostać do biura szefa i unieważnić umowę.
W tej paczce. Mam tutaj moda właśnie na te.
Się przez księgowość, później przejść przez archiwum przez gabinet.
Na ten hit też mam większość osób. No prawie wszystkie. Bo mam taki mieczyk.
No właśnie, to będzie
Ostrość pięć, znaczy cztery, zaklęty ogień jeden i niezniszczalność. To mam, mam wszystkich na hita. A ta modyfikacja taka dodaje. Ten miecz. Sobie przechodzimy teraz na luzie tego Battle Towera.
Jeden błąd i wylądujemy pod stertą papierkowej roboty.
O,
Ruszę się! Już niedaleko!
jak ciepło, zupełnie jakby mnie w serowarni.
Dobra. Na hita.
Nie!
Tutaj na hita. Ten hit K O.
Złapałem go za rękę!
Dobra. Zabieram takie rzeczy.
Nie krzycz!
Kurde, spadaj. No i w tej paczce będę tworzyć serię Minecraft na modach. Nie wiem, nazwijcie. Możecie napisać w komentarzu, jak ma się nazwać ta seria. Będę, będę po prostu nazywać ją Minecraft w modach.
Dzień dobry, są panowie umówieni.
Bo nie chcę jakoś... Au.
Możemy zaczekać. W takim razie to zapewne potrwa, skończy się lunch.
<clears throat> Po prostu chcę jakoś dziwnie nazwać tych serii, bo F K C ty na modach to nie będzie fajne.
To przyjdziemy kiedy indziej.
O kurde, no znowu spadłem.
Powiedzieć coś mądrego, ale nie powiem.
Napiszcie, czy chcecie, żebym wrócił.
Okienko.
Czy chcecie, żebym wrócił z tą serią, z tamtą nazwę kanału, czyli Kacperski Gaming. Napiszcie. Kur. Dychać. O, chain boots. Pek, pek. Już sobie dodamy. <clears throat> Dobra. <clears throat> To po prostu taki level szybko. O kurde.
Dosyć! Niech pan mi da odejść!
Dobra, to niczego nie ma na górze. O, diaksy i te tylko też perły. Hmm. Podgam leci w tle. Lecimy i czekamy.
Jest taka jak pan. To tylko papier.
Inaczej wypiję jego duszę.
To nie dusza, tylko słoik z nieświeżym oddechem.
Chciałem się iść. Bo tam jest zbyt wygodny na tej pozycji. Dobra. Zbieram też piasek.
Jestem wolny! Nareszcie wolny! Co się dzieje?
Teraz pójdziemy do mojego domku i pokażę wam jeszcze, jakie są mody.
Drodzy pracownicy,
Kurde, kupi. No właśnie to już. Dobra.
udziałowcy wybrali mnie na jego następcę.
Yy, dom.
Bardzo dziękuję.
Tutaj mam taki domek zbudowany. Tutaj portal do Netheru, który nie powstał jeszcze. To jest mój dom.
Dzielnego ma pan syna, panie Robinson.
Tutaj mamy takie rzeczy.
Wiele z siebie dał. Nic takiego.
Po prostu rzeczy sobie. O, i zaraz zrobię tutaj to. Dobra, tutaj mamy, odkładamy rzeczy.
Tato, kocham cię, ale nie mogę być taki jak ty. Przepraszam, ale wracam do swojego dawnego życia. Zapomniałem, że to było nastrojowane.
Nie dasz rady, synu.
Rozumiem cię.
Dobra.
Jest pan pewny, bo... Na pewno jest pan pewny, ponieważ to wygląda jakby...
Hmm, ja to mam... Tutaj mam to. Mam redstone tutaj.
Myślę, że w tym jedzeniu jest tyle dodatków, że samego jedzenia to wcale nie ma.
No jak, <clears throat> jak tutaj widzicie, że też robię to.
Nie uważasz, że teraz zdrowo promienieje?
E, ja sobie daruję.
To już to robię. I dobra, no i tu mam Lucky Bloki. Tego z fajniejszych modów dla mnie. Na paczkach modów po prostu.
Co się z wami dzieje? Dosyć! Pozostawicie z
Muszę odejść od tego miejsca, mojego miejsca pobycia tutaj. Na, na, na tym świecie nie będę nagrywać tak.
Dobra, sami tego chcieliście. Powitajcie!
To na tym świecie nie będę nagrywać serii.
To było.
Żebyście przestali na siebie warczeć.
I może jeszcze będę, no na pewno jeszcze będę dodawać mody.
Ja tylko chciałem przeczytać menu. O, słuchaj, strasznie cię przepraszam.
Pal się. Pal się.
Nie, nie, to moja wina. Jest mi bardzo przykro.
Dobra, otwieramy te pierwsze dwa Lucky Bloki na tym świecie. To co?
Przytulcie się.
Nie, o, dobra, do portalu do endu.
Pocałujcie się.
O dobra, potki. Potionsy.
Hej, laska!
To co to? Repona, coś takiego.
Ej, co ty wyprawiasz? Między mną a Karmem normalnie robi się całkiem poważnie. Hej, laska! O, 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 o. Tobias, nic ci nie jest? No bo rzadko płaczesz.
No to jest taki jakiś nowy biom. Nie wiem, z jakiego to moda dodaję.
Co? To ty płakałeś na stołówce, kiedy jeden taki powiedział, że może ci rozwalić serce na kawałki jednym palcem. To ty się rozpłakałeś i uciekłeś, płacząc!
Nie chcę po prostu się z nimi bić, bo mi się nie chce z nimi. Nie wiem, jak to mod dodaję.
Hmm. Kiwasz głową, ale nawet nie wiesz dlaczego?
Kurde.
Hmm? To przecież Clayton! Nakłamał wszystkim o nas! Idę z nim pogadać. Hmm. Dobra, wiem, że kłamałeś o pójściu, której nie było, więc powstrzymam cię i nie pozwolę ci się odezwać, bo będziesz dalej kłamał jak najęty.
Dobra, muszę sobie creative'a.
Idziemy stąd!
To jest kolejny Battle Tower.
Clayton, po prostu nie możesz tak dalej kłamać. To ci zrujnuje całe życie.
Hmm, dobra, szukam tego miejsca.
Pomyśl o swojej przyszłości. Jaką pracę może dostać taki kłamczuch jak ty? Powiedz mu, Darwin.
Możesz zostać aktorem, lub bankierem, lub prawnikiem, a nawet lepiej, jakimś politykiem.
E, tak, coś koło tego.
Dobra.
To bardzo brzydko, jasne?
Nie mogę znaleźć tego miejsca.
A poza tym to, co chodziło z tym rozwalaniem serca na kawałki jednym palcem.
No to są takie dungeony specjalne.
To jest super. Widziałem w telewizji. W jakim ty świecie żyjesz, Clayton?
O, jeszcze plenty. Plenty paczce.
No nie gadaj, to w ten sposób siebie widzisz i w ten sposób widzisz nas?
Właśnie nowe mody.
Człowieku, ty żyjesz w kłamstwie.
Nowe biomy.
I to w jakimś pogiętym.
Przyzwałem sobie plenty.
Dobra, dosyć, ty lepiej nad sobą panuj. Ale jak?
Jest tego na pewno nie widziałem jeszcze.
Ważne jest tylko, że powiesz nam, co będziesz robić teraz.
Zaczekaj, zaraz po szkole idę do delfinarium polować na piratów z prezydentem Układu Słonecznego, a potem może wpadniemy do...
Okej, okej. Na początek usuńmy połowę tego, co nie jest prawdą.
Dobra, to po szkole idę do delfinarium polować z prezydentem.
Dobra, na kilka hitów mam.
Wow, nawet ta połowa prawdy to niezła ściema. Ach, okej, spróbujmy ustalić, co to naprawdę znaczy. Polować z prezydentem w delfinarium. Idziesz z tatą na zakupy do supermarketu, zgadza się? Myślę, że dlatego deformujesz rzeczywistość, bo się nudzisz. Wtedy zapominasz, co jest prawdą, a co nie. I właśnie teraz to robisz.
Czasem mam takie lagi na tej paczce, jak mi się odkrywa nowy, <clears throat> nowy, te, nowy teren.
Hej, laska.
Dopiero jak będziemy mieli wygenerowany teren,
Ona to lubi.
Właśnie chlusnęła ci wodą w twarz.
to, to nie będziemy lagować.
Dlatego, że wie, jaki jestem gorący.
No te, te mam takie rzeczy, tych, tych schodkach.
Dobra, Clayton, zrobimy sobie małe ćwiczenie.
O, mam jeszcze na, na balony, takie balloons.
Wyburzymy z ciebie wszystkie kłamstwa. Wywal je po prostu do śmietnika. To tak jak pawik. Poczujesz się lepiej, kiedy się ich pozbędziesz.
Chyba wszystkie moje kłamstwa się tu nie zmieszczą.
Poza tym śmietnik ma otwory.
Dobra, Eder, ale sam go dodam.
Wszystko wycieknie. Chodzi o symboliczne oczyszczenie.
Enderman.
Ech, bierzesz kłamstwo i wsadzasz je do śmietnika, tak?
To było już na tej paczce.
I od razu czujesz się lepiej.
To też było na paczce. Też. Też, to też, to też.
Nie gap się tak, do roboty.
To też było, to też było, to też było.
Siedział trzydzieści lat, płacę za coś, czego nie zrobił, teraz jest superbohaterem.
Też.
Mama jest agentką F B I,
To też, to też, to też, to też, to też. Też, to też, to też, to też, to też. To było, to było na paczce, to było, to było. To było też na paczce, to było też.
Symboliczny, istotny wyłącznie pod względem tego, co reprezentuje lub implikuje.
To, ten też był już od początku.
O, miało być symbolicznie. Tak! Dobra, Clayton, musimy się dostać do urzędnika w Jak myślisz, dlaczego to robisz?
Kurde, mam laga. Ta modyfikacja, to modyfikacja to sam dodam.
Widzicie, chodzi o to, że...
Paczkę.
Myślę, że to dlatego, że... W porządku, wyrzucisz to z siebie w odpowiedniej chwili.
To już nic nie ma. Kończę ten odcinek, jebem.
Wszystko dobrze, jesteśmy tu z tobą.
Kurde, no znowu lag. Pokazety, albo jak tam chcecie, Kacperski Gaming.
Dobre, dawaj. To dlatego, że niczym się nie udaje.
Napiszcie, co chcecie, żebym wrócił do nazwy Kacperski Gaming.
Nie lubię siebie samego, dlatego kłamię.
Więc cześć, pa pa.
Wolę żyć sobie w świecie, gdzie wszyscy mnie lubią i podziwiają.
Ale przecież nie musisz kłamać, żeby